Zdobycia pokazuje ich bogactwo oraz ogromną pasję osób zaangażowanych w jego przygotowanie. Daje również możliwość poznania i jednocześnie docenienia pięknej, ale jakże szlachetnej pracy hodowców koni. Warto więc podkreślić, że sam niezwykle majestatycznie inteligentne zwierzęta, które towarzyszą i służą człowiekowi od tysięcy lat. Gratuluję wszystkim organizatorom i uczestnikom realizacji tego wspaniałego wydarzenia oraz życzę wszystkim mieszkańcom oraz przybyłym gościom wspaniałej zabawy we wspólnym gronie. Z wyrazami szacunku Łukasz Kmita, wojewoda małopolski. Dziękuję.
Dziękujemy. Proszę o zabranie głosu w imieniu prezydenta Tarnowa, zastępcę prezydenta Tarnowa, pana Dariusza Kwiatkowskiego.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dziękuję za zaproszenie i w imieniu Pana Prezydenta Romana Siecieni pragnę przekazać list okolicznościowy na tą okazję na ręce Pana Pułkownika Zbigniewa Radonia, dowódcy Tarnowskiego Oddziału Jazdy imieniem 5. Pułku Strzelców Konnych. Dziś zebraliśmy się tutaj, by uczcić wyjątkową okazję, 20. rocznicę istnienia Waszego Stowarzyszenia Oddziału Kawalerii Tarnowskiej Jazdy imieniem 5. Pułku Strzelców Konnych. Ta okoliczność pozwala nam spojrzeć wstecz na dwie dekady pełnej pasji, zaangażowania i oddania idei, które kształtują Waszą organizację. Wasza duma i szacunek dla dziedzictwa pozostawionego po 5. Pułku Strzelców Konnych oraz kontynuacja tradycji jednostki, która odegrała znaczną rolę w historii Polski, jest dla nas przykładem kultywowania patriotyzmu naszych przodków, którzy tak wiele poświęcili, by bronić naszej ojczyzny. Dzięki Waszym staraniom to dziedzictwo jest kontynuowane i przekazywane kolejnym pokoleniom. Wasza działalność to nie tylko kultywowanie tradycji jazdy konnej, ale też udział w licznych imprezach kulturalnych, historycznych, paradach i uroczystościach państwowych, promowanie dziedzictwa kawalerii i historii naszego regionu. Do tego dochodzi działalność edukacyjna, która pomaga młodym pokoleniom poznawać Historię i tradycję naszego regionu, a także propaguje wartości patriotyczne i obywatelskie. W dniu jubileuszu życzę Wam, aby stowarzyszenie przez wiele kolejnych lat nadal było miejscem, gdzie miłośnicy historii mogą spotykać się, dzielić pasjami i wspólnie tworzyć wartościowe projekty. Niech ta rocznica będzie momentem radości i dumy z tego, co osiągnęliście, a także bodźcem do nowych wyzwań. W podpisie prezydent Tarnowa Roman Ciepiela. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. A teraz poproszę o zabranie głosu w imieniu starosty tarnowskiego pana Romana Łucharza, pana Czesława Mila, dyrektora Wydziału Edukacji, Kultury i Promocji Starostwa Powiatowego Tarnowskiego.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowny Panie Pułkowniku, w imieniu całego Zarządu Powiatu Tarnowskiego serdecznie dziękujemy za zaproszenie na obchody 20-lecia istnienia Tarnowskiego Oddziału Jazdy imieniem 5. Pułku Strzelców Konnych. Z tej okazji pragniemy złożyć Wam serdeczne gratulacje i wyrazić dumę z Waszego wyszkolenia i osiągniętego kunsztu akademickiego. Członkostwo w takiej grupie jak Wasza zobowiązuje do zadbania i poszanowania munduru, poznania stopni służbowych, szczegółowych historii formacji, którą się odtwarza, czy zasad musztry. Strzelcy konni niegdyś Tarnowianie Tarnowie ze wszystkim.